Przegląd lekowy wydaje się w sumie najtrudniejszy, ale najbardziej istotny klinicznie dla systemu ochrony zdrowia, dla pacjentów, dla współpracy farmaceuty, który opiekuje się pacjentem, który systemowo przyjmuje pacjenta i całościowo wykonuje porady specjalistyczne, jest najbardziej oczekiwany, potrzebny i najbardziej klinicznie efekt stopa zwrotu będzie najszybsza. Oczekujemy potwierdzenia, sformułowania tej metodologii, sprawdzania pytania się pacjenta o tą, jakie leki przyjmuje, jak się leczy, jak przyjmuje w domu, faktycznie jaka jest ta skłonność pacjenta do przestrzegania zaleceń terapeutycznych lekarza. Tych problemów jest wiele, no i trzeba je wszystkie jakoś zaadresować, trzeba to w sformalizowany sposób zaproponować farmaceutom. System informatyczny w tym kierunku będzie skrojony, żeby farmaceuta miał zdecydowanie szybsze informacje o pacjencie, żeby system pomagał w przygotowaniu raportu dla pacjenta, a po przygotowaniu tego oczywiście uważamy, że to powinno być świadczenie gwarantowane, świadczenie gwarantowane finansowane ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia i pewnie początek dwa tysiące dwudziestego czwartego można się spodziewać, że to może być już finansowane ze środków publicznych.
Ten pilotaż odpowiada na bardzo dużą potrzebę pacjentów, y, którą obserwujemy. Przede wszystkim trzeba zdawać sobie sprawę, że trafi on do w potrzeby pacjentów starszych. To jest ta grupa, która najczęściej jest narażona ze względu na to, że dostaje wiele leków. Według danych Polski wiemy, że nawet co trzeci pacjent po sześćdziesiątym piątym roku życia może mieć powyżej pięciu leków, więc jest to naprawdę znacząca grupa osób. Musimy zdawać sobie sprawę, że osoby starsze mogą mieć z różnych powodów większą potrzebę do tego typu usługi, co będzie wynikało ze względu chociażby na to, że sam wiek, choroby mogą wpływać na funkcje poznawcze, brak możliwości czy takiej łatwości poruszania się w danych dostępnych gdzie indziej w systemie. Te wszystkie elementy powodują, że jest to skrojone pod pewną grupę pacjentów, która i tak wymaga wsparcia. To jest grupa, którą Rzecznik Praw Pacjenta bardzo często obserwuje jako tą, która częściej zgłasza problemy, częściej nie radzi sobie w systemie ochrony zdrowia z wieloma różnymi sytuacjami. No i tutaj odpowiedź trafia w pewien konkretny wycinek tych problemów. Ta osoba trzecia, w tym wypadku farmaceuta, jest potrzebny po to, żeby tą wiedzę przekazać i spróbować rozwiązać problemy, które mogą się pojawić. Możemy patrzeć na to jako pewne wyrównanie szans pacjentów.